Grupę szympansów atakuje najgroźniejszy i najbardziej dominujący gatunek w dżungli, a nawet na całej planecie, czyli człowiek. Wyłapali tam kilka osobników, aby wykorzystać je potem w badaniach. Widzimy, jak jeden z testowanych szympansów bardzo szybko rozwiązuje wieżę Hanoi. Nawet tak szybko, że w trakcie jednego cięcia rozpoczął pracę od nowa. Testowany lek na tym obiekcie okazał się tak ogromnym sukcesem, że doktor Will od razu chce przejść do testów na ludziach. O tak, ponieważ pozytywny efekt na jednym szympansie ma niby wystarczyć. Kto dopuścił go do pracy badawczej? On powinien wiedzieć, że jeden punkt pomiarowy nie jest wystarczający w zasadzie do niczego. Trzeba tutaj zbudować odpowiednią statystykę. Ale nie, sorry, w tym projekcie chodzi przede wszystkim o zadowolenie inwestorów.
Here she's tasking at what is called all A L Z one twelve.
Więc cherry picking zazwyczaj działa. Prezentuje swoje obserwacje z badania przed inwestorami, których nie obchodzi żaden proces naukowy, więc bez problemu łykają jeden piękny przykład.
Gene therapy allows the brain to create its own cells in order to repair pathology.
Will wyjaśnia, że testują tutaj lek pozwalający poprawić regenerację mózgu, co dla człowieka ma działać jako lek na Alzheimera. Ogólnie ja rozumiem czarowanie bogaczy, ale twierdzenie, że są gotowi do testów na ludziach, jest po prostu kłamstwem. Co potwierdzają, pokazując jeden ze skutków ubocznych, czyli sporą agresję spowodowaną również ciągłym byciem w klatce. Ona trochę spanikowała i uciekła, ponieważ nie chcieli jej od razu uśpić. Szympans akurat wtargnął na spotkanie i niestety ochrona postanowiła ją zastrzelić. Również w praktyce zabijając ten projekt. Mimo że jeszcze nie wiedzą, czy ten event był rzeczywiście związany z lekiem, czy to nie jest po prostu efekt traumy, przez jaką małpy przeprowadzają, z dodatkiem małego błędu ludzkiego. Wygląda na to, że ochroniarz strzelał w małpę, gdy bogaci inwestorzy byli na linii strzału. Oraz nie posiadał może paralizatora? Co to za firma robiąca badania na zwierzętach, nie potrafiąca radzić sobie ze zwierzętami? No ale to przedstawienie było dosyć drastyczne, więc sądzą, że nikt w to już nie będzie chciał zainwestować.
All the data you want, you will never convince anyone to invest another dime.
Ach, piękno wspaniałego systemu.
Trial.
Mały problem P R-owy i opóźniamy powstanie leku na Alzheimera o co najmniej dziesięć lat.
Start again from molecular development.
Jednak cała nadzieja zbawienia ludzkości nie jest stracona, tylko kazali doktorowi rozpocząć pracę prawie od samego początku.
Find
A w trakcie sprzątania celi znaleźli dziecko, co może wyjaśnić, dlaczego była tak agresywna. Ale również pojawia się tutaj pytanie, dlaczego oni o tej ciąży nie wiedzieli. Przecież robi się im odpowiednie badania. A coś takiego jak ciąża i zmiany hormonalne są bardzo istotne w badaniu leków, ponieważ mogą na nie wpływać. Oraz informacja o tym dziecku może całkowicie zmienić podejście do tego leku i jednak może nie zostać wycofany. Tylko szkoda, że oni postanowili go ukryć.
My mother-in-law works in security. He for a couple days until I find a sanctuary. That's all I
No ale dobra, to wszystko po to, aby uzasadnić istnienie superinteligentnego szympansa.
który po kilku dniach od narodzenia już wie, jak samemu się karmić, co bardziej jest związane z wyrobieniem odpowiedniej koordynacji, a nie inteligencją. No ale okej. Szybko pokazali, że wyssał magiczny lek przez pępowinę, więc Will postanowił jednak go nie oddawać i dalej go obserwuje. Nazwali go Caesar. Zaobserwowali, że poziom inteligencji przekracza ludzki odpowiednik wiekowy, więc wychowuje się tutaj mały Einstein. Tylko Will sugeruje, że efekt leku został przekazany przez D N A, co niestety nie miało miejsca, ponieważ wcześniej twierdzili, że zaszła w ciążę przed rozpoczęciem badań. Oraz Will mówi, że jeśli lek nie musi naprawiać mózgu, to polepsza jego prawidłowe funkcjonowanie, co w takich słowach wcale nie musi oznaczać zwiększonej inteligencji. Ojciec Willa posiada Alzheimera, więc pewnego razu, jak jego stan stał się zbyt poważny, Will postanowił przejść do trochę nielegalnego badania na ludziach. Wykorzystując lek, nad którym nie pracują od trzech lat, ale dalej nad nim pracują. Okej. Stał się cud! Mózg naprawił mu się w ciągu jednej nocy. Wielki sukces! Teraz tylko trzeba obserwować długoterminowe skutki. Jakoś jednocześnie Caesar uciekł z domu, ale tylko przestraszył sąsiadów oraz delikatnie się zranił. Poszli do zoo, do zaprzyjaźnionej lekarki, gdzie Caesar w zasadzie zmusił ich do stworzenia związku.
You and I should have dinner together.
Ona ostrzega go o potencjalnej agresji szympansów oraz przekonała go, aby dał mu trochę wolności.
All you do is give him some open space.
Po kolejnych pięciu latach mały incydent z pieskiem pokazał, że instynkty dalej w nim istnieją oraz wytworzył się w nim mały kryzys egzystencjalny. Will został zmuszony wyjaśnić sytuację, również nowej partnerce,
Before you were born.
Explain it to me.
bo najwidoczniej od pięciu lat tego nie wiedziała, oraz widzi w tym delikatny dylemat etyczny.
Oh, well,
Mogą go traktować jako wyjątkowo inteligentną istotę, tylko wtedy ten izolacjonizm nie pomaga.
trying to control things that are not meant to be controlled.
A jeżeli dalej będą go traktować jak zwierzę, to trochę brakuje mu odpowiedniego środowiska, a w szczególności towarzyszy tego samego gatunku. Nieważne. Po jakimś czasie organizm ojca zaczął zwalczać lek i Alzheimer wrócił ze zdwojoną siłą.
System's found a way to fight the one twelve virus so that it can't deliver its.
Caesar zauważył jego małe problemy, zinterpretował tę kłótnię trochę po swojemu i postanowił obronić członka rodziny zbyt dużą brutalnością. Przez co sąd w końcu rozkazał im przekazanie szympansa do odpowiedniego ośrodka, który na pierwszy rzut oka wygląda nawet nieźle. Ładny i nawet duży wybieg. Ale to tylko na pokaz, ponieważ będą musieli uprzedzić przed odwiedzinami, więc całość jest w praktyce więzieniem. A to wszystko przez to, że właściciel auta zostawił otwarte drzwi z kluczykami w stacyjce. Geniusz. Oraz dlaczego niby nie przywiązali szympansa w trakcie transportu? Will kontynuuje pracę nad lekiem. Jest to wirus dostarczający element modyfikujący D N A. Niestety organizm zaczyna go zwalczać, a zmiany okazały się nietrwałe. Najwidoczniej nie są przekazywane przy podziale komórkowym. No, z wyjątkiem Caesara. Tam wszystko działa bez dodatkowych dawek.
Niestety, aby zacząć produkować bardziej agresywny wirus, Will potrzebuje zgody szefa, więc musiał się do wszystkiego przyznać. Powiedział, że lek również podnosi inteligencję, przez co nie został automatycznie wyrzucony z pracy, tylko dali mu nową partię szympansów do testów. W sumie w tym momencie po raz kolejny nie ma znaczenia, czy mówi prawdę, ponieważ szef nawet nie chciał zobaczyć dokumentacji, jaką musiał prowadzić w tym swoim tajnym eksperymencie. Wiadomo, wielkie ryzyko finansowe jest zawsze podejmowane bez sprawdzenia jakichkolwiek danych. Tylko od razu podniecił się na myśl, że będzie w stanie podnieść poziom inteligencji człowieka, a raczej będzie mógł oferować lek za niewyobrażalne kwoty, aby bogaci ludzie stali się inteligentniejsi i z jeszcze większą łatwością znajdowali sposoby na wyzysk i manipulacje, w celu jeszcze większego wzbogacenia się kosztem innych. Co mogłoby się wydarzyć, jeśli nie będą na to narzucone jakiekolwiek regulacje. Testują nową wersję leku na szympansie Koba. Niestety w trakcie badania doszło do wypadku i niewielką dawkę wciągnął Franklin. Bardzo szybko Kobe pokazał znaki zwiększonej inteligencji. A Franklin zauważył, że infekcja mocno go dotyka. Twierdzą, że szympansy mają niesamowity układ odpornościowy, używając tutaj słowa ape, co również opisuje człowieka. To znaczy, że ich słowa wcale nie potwierdzają tego, co pokazują. Czyli, że szympans sobie radzi, a Franklin cierpi. Oczywiście układ odpornościowy szympansa lepiej sobie radzi z niektórymi zadaniami, a gorzej z innymi. Ale najwidoczniej z tym wirusem radzi sobie zdecydowanie lepiej. Niestety ten wypadek sugeruje, że znowu będą musieli zmienić lek, zanim przejdą do testów na ludziach. W międzyczasie Caesar bardzo szybko wpakował się w kłopoty. Narysował sobie okno, aby wzbudzić jeszcze większe współczucie u widzów. I w końcu dostali czas na wybiegu. On nie bardzo zna sposób komunikacji szympansów, więc od razu został zaatakowany przez lokalnego osiłka. Czy Will naprawdę musiał dać Caesarowi sweter przeznaczony do striptizu? Po krótkiej drzemce okazało się, że lokalny orangutan również zna język migowy. Dał mu niezłą radę, aby nie pokazywał swojej inteligencji, kiedy nagle strażnicy zabierają trzech osobników, a Caesar zauważył, że jadą do firmy Willa. Znaczy on nie wie, co te napisy oznaczają, więc trochę to niepotrzebne. Krótko po tym mają wizytację. Will się delikatnie denerwuje, ponieważ niezbyt dobrze traktują tu zwierzęta, ale nie może nic z tym zrobić. Więc również Caesar się na niego obraża i rozpoczął planowanie ucieczki. Niedługo potem pojawiła się okazja. Malfoy przyprowadził znajomych i próbuje im zaimponować swoim okrucieństwem. O, patrzcie, ma w tym patyku mały reaktor nuklearny albo magiczny reaktor łukowy Ironmana, żeby mogły powstać takie iskry dziesięć metrów dalej. Paralizator nie ma wcale tak dużej mocy. Nie podniesie potencjału tego całego systemu krat. One działają na krótkim dystansie. Najwidoczniej nie ostrzegł ich przed zagrożeniem płynącym z jednego z najniebezpieczniejszych przedstawicieli naczelnych. Facet się za bardzo zbliżył, przez co Caesar ukradł mu scyzoryk.
Ponieważ wiadomo, inteligencja sprawia, że jeśli zobaczysz otwieracz do butelek, to od razu wiesz, czy posiada on więcej funkcji. Wykorzystał go, aby sobie pospacerować. Oraz wypuścił z klatki goryla, który, jak można było się spodziewać, jest mocny w gębie, tylko jeżeli nie może dojść do rzeczywistej konfrontacji. Na zewnątrz zmienił się w grzecznego misia, jakimi goryle rzeczywiście są. W tym środowisku nikt nie powinien się bać goryla, tylko raczej tych wszystkich szympansów. Następnie wypuścił swojego dręczyciela, aby go delikatnie zdominować. Niestety ojciec Willa zmarł, więc spróbował spowolnić pracę nad lekiem, aby mieć większą pewność, że będzie bezpieczny. Jednak nie podzielił się nowiną oraz nie ma badań determinujących przyczynę śmierci, więc za bardzo nie posiada argumentów. A jego szef zobaczył w Koba wielkie pieniądze i wszystko przyspiesza, przez co Will odszedł z pracy. Ponieważ to ma jakkolwiek pomóc? Bez niego i tak dokończą projekt, może trochę później, ale teraz nie może pilnować, aby na przykład w badaniach nie ukrywali negatywnych skutków, czy cokolwiek w tym stylu. Następnego dnia Will za pomocą łapówki wyciąga Caesara, który jest na niego tak obrażony, że postanowił tu zostać. W sumie ma trochę dosyć bycia traktowanym jak zwierzę. Zamiast tego zaczął wychowywać sobie własnego przydupasa. Następnej nocy postanowił się wydostać, korzystając z zapamiętanego kodu. Najwidoczniej znał trasę do domu, mimo że przyjechał do tego ośrodka w klatce, mając słabą widoczność. Oraz oni po raz kolejny zostawili otwarte okno? Czy Caesar magicznie nauczył się otwierać zamki scyzorykiem? Ukradł lek, którego Will akurat nie pozbył się po śmierci ojca. Oraz bardzo wygodnie ta nowsza wersja działa jak aerozol, a nie jak wcześniej, dożylnie. Dzięki czemu wzmacnia inteligencję swoich współwięźniów. No i przy okazji też swoją. Co ciekawe, żadnego osobnika nie obudził dźwięk turlającej się puszki. Dziwne. Następnego dnia potwierdza działanie leku przez ich nowy kolor oczu, czyli skutek uboczny, o którym on raczej nie miał pojęcia. Nie wiadomo, ile czasu minęło i już rozpoczęła się bardziej masowa produkcja leku. Oraz jednocześnie Franklin zmarł, krwawiąc z wielu otworów. Czyli co, w ogóle nie poszedł do lekarza, ponieważ bał się medycznego bankructwa? Czy stwierdził, że plucie krwią jest niegroźne? Poza tym, od razu po tamtym zdarzeniu powinien zostać przebadany, co najmniej wewnątrz tej firmy, przez co powinni się dowiedzieć o zagrożeniu nowego leku. A nawet jeśli by tego od razu nie wykryli, to objawy wychodzące sporo ponad normalną grypę oraz brak diagnozy powinien ich trochę zaniepokoić. Jakie oni procedury tam posiadają? Przecież wszyscy tam widzieli, że został wystawiony na działanie wirusa. Zamiast tego chciał pogadać z Willem. Niestety tylko zaraził sąsiada. Po czym zapomniał o istnieniu telefonów, maila, może nawet faksów, listów, gołębi pocztowych, czy cokolwiek. Nawet niech rzuci cegłą w okno i zostawi liścik.
Teraz Caesar przeszedł do kolejnego elementu swojego planu, czyli zemścił się na Draco. Najpierw trochę go pobił, ukrywając się przed strzałem usypiającym. Ale jak przemieścili się i gałąź już nie zasłaniała, to ten dalej postanowił nie strzelić. Wtedy okazało się, że Caesar nauczył się mówić. W zasadzie to jest jedno słowo. Malfoy dalej postanowił walczyć, więc został oblany wodą. A ponieważ używał paralizatora ze zbyt dużym wyprzedzeniem, trochę się poraził i najwidoczniej umarł. Chociaż woda w tej sytuacji dużo nie zmieni. Paralizator działa w obwodzie zamkniętym. Bez kontaktu z ciałem niewielka część energii rzeczywiście w niego wejdzie, co nie będzie wystarczające. Poza tym sam paralizator nie jest śmiertelny. Następnie w końcu postanowili sobie uciec, gdzie widzimy zdecydowanie większy tłum niż zmieściłby się w tym ośrodku. Will zauważył otwarte drzwi na strych, czyli do pokoju Caesara. I od razu pomyślał, żeby sprawdzić ośrodek? Tam znalazł puste cele, puste puszki, martwego gościa oraz drugiego, tylko zamkniętego, który stwierdził, że najważniejsza jest informacja, że szympans powiedział jedno słowo, niż cokolwiek innego. Bardzo szybko pojawiła się policja i rozpoczęli pościg za zabójcą. Człekokształtni wtargnęli do laboratorium uwolnić kolegów. Szybko zaczęły usuwać kamery, chociaż nic wcześniej w filmie nie sugerowało, że Caesar wie, do czego to służy. Raz się tylko dziwnie na kamerę patrzył i tyle. Ludzie bardzo szybko opuścili budynek, ale chyba zapomnieli poinformować dyrektora o zagrożeniu. Tylko ktoś właśnie mu mówi, że znaleźli problem z lekiem. Niezłe priorytety mają. Na szczęście tylko go nastraszyli. Więc po co to było? Na zewnątrz poinformował policjanta w taki sposób, że prawie nic nie da się słyszeć, bo nie byli w stanie łaskawie oddalić się od helikoptera, albo lepiej, użyć komunikacji wewnętrznej. Następny przystanek zoo. Uwalniają kolejne szympansy, robiąc coś takiego, oraz wyrwali pręty, które musiały być mocno zaniedbane, żeby w ogóle udało im się oderwać jeden spaw. A tu bez problemu, niszczą trzy, nawet jednocześnie. Jednego szympansa facet wsadził do auta jedną ręką. Normalnie Kapitan Ameryka się tu pojawił, ale przez to rozpoczął wojnę, gdzie okazało się, że magiczny lek, oprócz inteligencji, dał im również supersiłę oraz chyba pamięć mięśniową. Inteligencja nie pomoże mu w natychmiastowym wytworzeniu odpowiednich schematów ruchu mięśni, tylko pomoże w szybkim nauczeniu się czynności. Następnie orangutan rzuca kilkudziesięciokilogramowym frisbee. No i oczywiście, że szyba samochodowa zatrzyma około trzydzieści kilogramów, wbijających się z prędkością nawet piętnastu metrów na sekundę. I do tego tą cienką krawędzią. Tego nawet Cybertruck nie zatrzyma. Czyli co, oni dostali również dawkę promieniowania gamma? Może pod futrem mają zieloną skórę, nie wiadomo. Dalej przemieszczają się w kierunku mostu, ponieważ chcą się wydostać do pięknego lasu z jego dzieciństwa.
Mam nadzieję, że nie spodziewają się, że wtedy im po prostu odpuszczą. Policja najwidoczniej spodziewała się tego posunięcia i bardzo szybko zorganizowali blokadę. Jednak natura postanowiła stanąć po stronie zwierzaków, tworząc mglistą zasłonę. Z drugiej strony Caesar również nie wie, w co się pakuje. Widzi tylko światełka, które policjanci powinni zgasić. Mimo to wysyła część małp górą oraz dołem. Ludzie zaatakowali z tyłu. Do jednego z jeźdźców dorwał się goryl, ale Caesar zdążył go opanować. Następnie paczka goryli postanowiła pchnąć sobie autobus, jako tarczę, co wymagałoby siły w okolicy czterdziestu kilonewtonów. Niestety szacunki siły goryli są mocno niejednoznaczne, więc trudno powiedzieć, ale pięć goryli to może być za mało. Następnie Caesar na koniu tak ich zdziwił, że zapomnieli o strzelaniu, albo całą amunicję już zużyli na ten autobus. Wiadomo, szympansy są dosyć silne, ale to nie zmienia faktu, że ci faceci również mogą ważyć dziewięćdziesiąt kilo. No ale dobra, mają niezły sukces, nawet bez strat. Niestety helikopter nie zapomniał o broni, a dyrektor udaje, że z takiej odległości wie dokładnie, który szympans jest przywódcą. Chociaż w zasadzie ostatni raz widział Caesara, no w sumie nigdy. Goryl przyjął na siebie kilka pocisków i poświęcił się, skacząc do helikoptera. Ponieważ oczywiście, że goryle są znane z tego, że potrafią skakać na kilka długości własnego ciała, również w górę. Ale spokojnie, helikopter tak idealnie wylądował, że goryl może wyzionąć ducha w rękach Caesara, bo dalej ma kilka nieprzyjemnych dziur. Po czym Caesar oddał zemstę najnowszemu obiektowi badań dyrektora. A wiedział, że to on jest sprawcą krzywdy kolegi, ponieważ... nie wiadomo. Małpy szczęśliwie przedostały się do lasu, ale Will nie odpuszcza i panicznie chce porozmawiać z dawnym kolegą, który musiał uratować go przed osobnikiem negatywnie nastawionym do wszystkich ludzi. Caesar za pomocą kolejnych słów wyjaśnił mu, że tutaj jest jego nowy dom. Przypominam, superinteligencja nie zastąpi ćwiczenia odpowiednich mięśni, bez czego nie będzie wypowiadał tak wyraźnie słów. Film trochę zapomniał rozwiązać ogromny problem, który właśnie w tym momencie się pojawia, czyli że będą mieli spory problem w przeżyciu w tym lesie. Znowu będą musieli skonfrontować się z ludźmi, dopóki nie zostaną wyłapani albo nie dostaną fragmentu terenu jako pewnego rodzaju sanktuarium, dalej utrzymywane przez człowieka. Również mogą dostać transport na przykład do Afryki albo Ameryki Południowej, gdzie rzeczywiście mogliby sobie żyć. Ale to wcale nie jest takim pięknym happy endem. Oraz niby jak dostały się do lasu tak długo przed Willem. Wystartowali mniej więcej w tym samym czasie i miejscu, a on miał samochód.
A teraz, zarażony wcześniej gościu okazał się pilotem i mimo, że właśnie zaobserwował pierwsze poważne objawy, to i tak postanowił rozprzestrzenić wirus globalnie. Ja tu obwiniam toksyczną kulturę pracy w Stanach. Chociaż do tej pory sugerowali, że wirus rozprzestrzenia się przez krew, więc rozprzestrzenianie ma mocno ograniczone. Chyba że ludzie są głupi, więc w sumie to się może zdarzyć, tak. Muszę jeszcze zaznaczyć parę problemów. Słuchanie rozkazów oraz koordynacja pośród małp była bardzo imponująca, ale przypominam, nie wszystkie dostały lek, a w szczególności nie mieli sesji wykładowych z Caesarem, tak jak ta grupa. Tamten orangutan przetłumaczył swoim jeden rozkaz Caesara, ale ten element potem został całkowicie pominięty i nagle wszyscy go rozumieją. Dalej. Wszyscy od bardzo dawna powinni wiedzieć, że Will wychowuje w domu szympansa. I co, nic z tym nie zrobili? Po pierwsze, to nie jest zwierzę, które w tamtym rejonie można legalnie trzymać w domu. A po drugie, on został skradziony z tamtej firmy. To jest również bardzo ciekawe, że Will wielokrotnie łamie prawo i jakoś nie ma tego żadnych konsekwencji, nawet jak wszystko wychodzi na jaw. No i niestety, po raz kolejny musimy tu mieć przezroczysty ekran. Prześwitywanie tła jest mocno wkurzające i rozpraszające. Oraz mogą potencjalnie sprzedawać wrażliwe informacje niewtajemniczonym osobom. A na koniec, bardzo ważna sprawa. Czy twórcy słyszeli kiedyś, jakie dźwięki produkuje prawdziwy goryl? Czy raczej opierali się na King Kongu? Ten dźwięk służy do komunikacji, na przykład wielkości, ponieważ im goryl większy, tym niższa częstotliwość tego dźwięku. Ta technika jest wykorzystywana przede wszystkim do unikania konfliktu. W ogólności goryle nie są aż tak groźne, jakie prezentują. Jest to wiele większa szansa, że goryl po prostu ucieknie, niż będzie chciał wykorzystać swoją siłę. Goryle bardziej zachowują się jak niepoważne dzieci w kostiumach. W tych wszystkich sytuacjach to szympansy są najbardziej przerażające.
And threw him to the ground, hitting and biting him over and over.
No i to wszystko. Podobało się? Proszę napisać. Jakieś uwagi? Proszę napisać. Kliknąć dowolną z łapek, a potem patrzysz na tę listę i zastanawiasz się, czy nie chcesz kliknąć w film pojawiający się obok. Dziękuję i dobranoc.